Historia opowiedziana zawsze jest prawdziwa. Był czarny. Wiedział, co myślę i czuję. A ja wiedziałem, co on myśli i czuje. Nie znał kagańca i smyczy. Naszym wspólnym hobby były wędrówki po górach wokół Nowej Rudy. Nowa Ruda? Wracamy z włóczęgi. Na szyi mam zenita. W kieszeni kurtki harmonijkę. Grałeś na harmonijce? Wspinałem się na najwyższe drzewo w lesie tak wysoko, jak się tylko dało. Obejmowałem nogami pień i kołysałem się. Wiatr w gałęziach zawodził, a ja mu akompaniowałem. I had a dream. Wysoko pod chmurami pulsowało tęsknotą. Blues jest tęsknotą. Jest siódma wieczorem. Sześć godzin wędrówki, w czasie których zużyłem prawie całą rolkę filmu i zagrałem na dwóch świerkach. Wchodzimy na osiedle od strony położonych na zboczu góry ogródków działkowych. Idę pod jedenastkę. Tu do drugiej klatki odprowadzałem ją przez wiele miesięcy. Kogo? Dwa miesiące wcześniej powiedziała mi, że wyjeżdża na zawsze. Do miasta ze ścianą płaczu. Zupełnie inny świat dla zupełnie innych ludzi. Jerozolima. Prawie codziennie przychodziłem pod jej okno. Tęskniłeś? Staję na skarpie przed blokiem. Jej okno jest na pierwszym piętrze. Za firanką pojawia się postać dziewczyny. Podobna sylwetka, znajomy profil. To jej siostra. Pies myszkuje pomiędzy blokami. Dziewczyna stoi na tle lampy stołowej. Spina długie włosy w koński ogon. Jest taka do niej podobna. Przykładam wizjer aparatu do oka. Ustawiam długi czas migawki i odkręcam maksymalnie przysłonę. Robię zdjęcie. Dziewczyna wychodzi z pokoju. Została mi jeszcze jedna klatka na kliszy. Siadam na zmrożonej ziemi. Wyciągam harmonijkę, by zagrać I'm a Lonely Man. I wtedy do drzwi drugiej klatki podchodzi wysoki mężczyzna. Naciska dzwonek. Po chwili drzwi się otwierają. W progu staje Bogna. Łapie go za rękę i wciąga do wnętrza klatki schodowej. Bogna? Serce mi wali jak oszalałe. Ześlizguję się po skarpie. Podchodzę do drzwi. Przez niedomknięte drzwi słyszę ściszone głosy. Pociągam za klamkę. W korytarzu jest ciemno. Naciskam włącznik światła. Bogna mruży oczy. On przysłania je dłonią. Mimowolnie naciskam spust aparatu. Gaszę światło i biegnę w górę po skarpie. Mija mnie pies. Słyszę radosne skomlenie. Bogna wychodzi na zewnątrz. Rozgląda się, głaszcząc psa. Philu Collinsie, chcę porozmawiać, woła. Tak mnie nazywała. Razem graliśmy w piłkę i w tenisa na asfaltowym boisku przy szkole. Razem włóczyliśmy się po górach i zaułkach Nowej Rudy, robiąc zdjęcia. Całowaliśmy się, no i mieliśmy psa, naszego wspólnego, czarnego psa, który kochał nas, jakbyśmy byli jednym. Byliście przyjaciółmi. Gwiżdżę. Pies wbiega na skarpę i radośnie wpycha mi łeb pod dłoń. Chcę ci wytłumaczyć, woła Bogna. Nie jestem psem, odzywam się. Nie potrafię. Głos więźnie mi w gardle.
Żarówka nad wejściem oświetla jej uniesioną twarz. Serce mi wali jak oszalałe. Pies zbiega, tańczy wokół niej, szczekając radośnie. Chcę pobiec za nim, objąć, przytulić. Coś wychyla pysk z pomiędzy moich żeber. Resztki nici zwisają mu z podziurawionych warg. Łypie na mnie żółtym okiem. Nie jesteś psem, mówi. Wkurwiasz mnie, krzyczę. Zasznuruję ci pysk, bo mnie wkurwiasz. Walę się pięścią w klatkę piersiową. Coś nie odpuszcza. Nie jesteś psem. Nie zapomnisz. Nie przebaczysz. Zabiję cię! Wrzeszczę do niego. Z korytarza wychodzi mężczyzna. Chwyta Bognę za rękę i ciągnie ją w kierunku drzwi. Zostaw go! To jakiś wariat. Bogna schyla się, przykłada usta do psiej głowy i mówi coś załamującym się głosem. Chodź, ponagla mężczyzna. Rozpruję cię nożem! Krzyczę do coś, a może do mężczyzny. Przybiega pies. Wtulam się w niego. Przyniósł ze sobą jej zapach. Co chciała mi powiedzieć? Co mi chciała wytłumaczyć? Spoglądam w dół. Nikogo nie ma. Odwracam się. Biegnę w ciemność. Przede mną biegnie pies.